Jak zarobić lub stracić miliardy, grając przeciwko prezesom gigantów. Poznaj Billa Ackmana, mistrza inwestycyjnego szachu, którego strategie mogłyby wstrząsnąć nawet firmami jak C D Projekt. Zaczynamy!
Inteligentne Handlowanie, Twój przewodnik finansowy. Handel, inwestycja, giełda.
Cześć i witajcie na kanale Inteligentne Handlowanie. Dziś przyjrzymy się jednej z najbardziej kontrowersyjnych i fascynujących postaci Wall Street. Bill Ackman nie kupuje po prostu akcji. On rozgrywa skomplikowane partie, w których zarządy firmy są jak figury na szachownicy. To inwestor aktywista. Co to znaczy? Kupuje duże pakiety akcji, aby zdobyć wpływ i wymusić zmiany w firmach, od wymiany prezesa po całkowitą zmianę strategii. Jego styl przypomina grę w szachy. Wieża to jego długoterminowe, mocne pozycje. W firmach jak Canadian Pacific Railway. Przejął tam kontrolę, wymienił zarząd i potroił wartość inwestycji. Goniec symbolizuje jego agresywne, krótkie sprzedaże, czyli grę na spadki wartości akcji. Najsłynniejsza pięcioletnia wojna z Herbalife. Uważał, że to piramida finansowa. Ostatecznie stracił na tej pozycji pół miliarda dolarów, ale wywołał ogromne zamieszanie. Królowa to jego fundusz Pershing Square. Potężna figura, która w dwa tysiące dwudziestym roku w środku pandemicznego chaosu zarobiła siedemdziesiąt procent, grając na załamaniu rynku. Ale droga Ackmana nie jest usłana tylko sukcesami. Rok dwa tysiące szesnasty. Valeant Pharmaceuticals. Najczarniejsza karta w jego historii. Inwestycja, która wymazała cztery miliardy z jego funduszu. Media ogłosiły koniec geniusza. Jednak trzy lata później Ackman znów stawia wszystko na jedną kartę. Pandemia COVID. Wykorzystując doświadczenie, kupuje specjalne ubezpieczenia chroniące przed krachem rynkowym i zarabia dwa przecinek sześć miliarda dolarów w ciągu zaledwie dwudziestu dni. Szczęście czy mistrzowska chłodna kalkulacja? Subskrybuj i kliknij dzwonek, by nie przegapić analiz strategii takich mistrzów.
A teraz wyobraźmy sobie, że Ackman wchodzi do gry na naszym polskim podwórku. Co by było, gdyby zainteresował się C D Projektem tuż po katastrofalnej premierze Cyberpunka w dwa tysiące dwudziestym roku? Czy zażądałby zmian w zarządzie, większej transparentności lub innej strategii rozwoju po tak dużym kryzysie zaufania? A Orlen, czy taki aktywista jak Ackman naciskałby na przyspieszenie transformacji energetycznej, szybszą sprzedaż aktywów węglowych i odważniejsze inwestycje w zieloną energię, czy wręcz przeciw? A może to inspiracja dla nas? Czy polscy inwestorzy, nawet mniejsi, mogą sami stać się bardziej aktywni i wpływać na spółki? Którą polską firmę z G P W ty byś najpierw zrestrukturyzował, gdybyś miał możliwości Ackmana? Napisz w komentarzu Orlen, P Z U, P K O B P, a może zupełnie inną. Czekam na wasze typy. Czego możemy nauczyć się od Billa Ackmana? Po pierwsze, myśl jak strateg, nie jak pionek na giełdowej szachownicy. Analizuj, szukaj słabości, ale i ukrytych wartości. Po drugie, graj długoterminowo, buduj mocne pozycje, ale nie bój się grać na spadki, jeśli masz solidne argumenty. Jeśli nie wiesz, jak działa krótka sprzedaż, sprawdź nasz film na ten temat, link w opisie i w karcie powyżej. Po trzecie, porażki są częścią gry. Ucz się na nich, analizuj błędy, by potem jak Feniks powstać z popiołów jeszcze silniejszym. Na koniec pytanie do Was. Czy uważacie, że mały inwestor może być realnym aktywistą na giełdzie, czy to raczej domena miliarderów? Podzielcie się opinią w komentarzach. To wszystko na dziś. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Inteligentnego Handlowania.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.